Pora um. Ostatnie trzy filmy bez skutku próbowały się wybić, więc postanowiłem zrobić coś nowego. Będziemy dziś przeglądać smerfastyczne hity na AliExpress. No i od razu widzę coś, co do mnie pasuje. Jak miło. Tego nie skomentuję. Dekrok. Ban na YouTube. Gdzie ja się w ogóle znalazłem? Może czas zmienić kategorię. Oni to tu się dopiero bawią, a te krasnale to z armii chińskiej chyba wyciągnęli. Siema Pudzian, mają nawet Józka, kosmici.
This sounds absolutely insane, and I'm aware of how this sounds. But
Więcej chińskich krasnali. Ja kiedy mój przeciwnik używa Mega Knighta w Clash Royale. Ja kiedy to ja używam Mega Na... Znalazłem Keziocha. Donald Trump.
I'm gonna come.
Kamia Zachodni. Kamień nerkowy je sobie kraboburgera. Znajdź jedną różnicę. Janusz Świnia. A propos Johna Porka. Czy sprzedawanie tego bez licencji jest w ogóle legalne? A może mają licencję w sumie X D D D D? X D D D D, X D D D D.